W ramach szóstego Festiwalu Kół Naukowych na Politechnice Łódzkiej specjalne wydarzenie zorganizował Wydział Inżynierii Procesowej i Ochrony Środowiska, który dla uczestników imprezy ustanowił Drzwi Otwarte.
Znajdujemy się dzisiaj w budynku Katedry Inżynierii Bioprocesowej. Jest to jeden z naszych najnowszych budynków.
Studenci prezentowali swoje wynalazki i urządzenia.
Pojazd na reakcję chemiczną, który brał udział w tegorocznym konkursie ChemEcar w Stanach Zjednoczonych w Atlancie. Niektóre części zostały wydrukowane na drukarce 3D, na przykład przekładnie. Pojazd składa się z reaktora, tam znajduje się katalizator platynowy, na którym zachodzi rozkład perhydrolu. Perlator to jest urządzenie, które napowietrza wodę. Ma powodować zmniejszenie przepływu wody.
O oszczędzaniu była również mowa przy kolejnym eksponacie.
Tutaj mamy takie stanowisko żarówkowe, jak my to mówimy. Jest to tak naprawdę, możemy sobie sprawdzić, jak poszczególne żarówki zużywają energię i jakie są koszty właśnie zużywania energii.
Celem Drzwi Otwartych było przede wszystkim zainteresowanie uczniów ofertą dydaktyczną wydziału.
Rdzeniem naszego wydziału jest kierunek inżynieria procesowa. Od niego wywodzi się wydział i tak jakby każdy z tych kierunków ma coś związanego z inżynierią procesową.
Oprócz inżynierii procesowej, przyszli studenci mają do wyboru trzy inne kierunki: inżynierię biochemiczną, bezpieczeństwa oraz środowiska. Te niezwykle istotne w dzisiejszym świecie dziedziny można studiować na Wydziale Inżynierii Procesowej i Ochrony Środowiska Politechniki Łódzkiej.